Cześć, cześć, witajcie. Co tam, Leon? Zimno? Jak mija wam dzionek? E, bo mi chaotycznie. Muszę jechać na pocztę po paczkę. W ogóle zamknęli nam tutaj e, filiale e, i trzeba teraz dalej jeździć. Tak mieliśmy niedaleko, no ale cóż. Jak trzeba, to trzeba. Nie było mnie w domku, więc... Albo po prostu byłam, ale nie zostawili, po prostu wzięli ze sobą. Różnie to bywa tutaj e, z różnymi e, dostawcami, wiecie. Niby jesteśmy, ale wcale nie dzwonią, po prostu tylko wypisują kartkę i jadą dalej. Dla nich to jest po prostu łatwiej chyba, nie wiem. <laughs> Poza tym e, powiem Wam szczerze, że jestem chora. E, już biorę tabletki, a to już Wam chyba we wcześniejszym vlogu e, powiedziałam. Teraz do tego jeszcze dota- doszedł kaszel i katar. Muszę jechać do apteki, muszę jechać po tort e, odebrać, bo to jutro osiemnastka mojej córki. Nie przejmujcie się, wszystko co dzisiaj pokażę Wam wyjdzie po urodzinach, także dopiero e, w niedzielę, więc <laughs> moja córka już będzie po prezentach e, i wtedy Wy się dowiecie, co e, konkretnie dostała. Przygotowałam sobie już taki mały prezent, tak, w takim pudełku. No oczywiście będzie do tego koperta, no i takie małe drobiazgi, zaraz Wam zresztą pokażę, ale muszę jeszcze jechać do Tediego po balony, po ten numerek osiemnaście do tortu i w sumie chyba, aha, jeszcze po serwetki. No, te rzeczy chciałabym jeszcze dokupić. Um, zobaczymy, czy mi się uda to wszystko zorganizować. W ogóle jestem po nocce, jestem totalnie zakręcona, tak jak ten mój Leon. E, ale nie wiem, czy ogarnę to wszystko. Jeszcze chciałabym sałatkę zrobić i jeszcze kilka rzeczy na jutro, ale czy mi czasu starczy, to nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, już jest za dziesięć druga. <clears throat> Zajmie mi to trochę czasu, wyjazd, znalezienie jakiegoś parkingu, dzisiaj jest piątek, duży ruch, wszyscy na mieście. Do tego jest jeszcze to mosze tutaj i ono właśnie w tych godzinach chyba jest i chyba będą wszyscy właśnie wychodzić, więc nie wiem, jak to będzie.
Obojętnie, muszę to załatwić. <laughs> Tak sobie wymyśliłam. Wiecie, no osiemnastka, wchodzenie w, dorosłe, w dorosłość. Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy jeszcze jest siedemnaście, a jutro już wskoczą te e, cyferki i czas zacznie szybciej biec. Wiecie, kiedy, kiedyś też miałam osiemnaście lat. Było pięknie, e, myślałam, że zdobędę góry, świat. No, po części marzenia się spełniły, po części nie. Właściwie w sumie, co ja będę Wam mówić? Nie mogę narzekać, mam na chwilę obecną wspaniałe życie, śmieję się, cieszę. Mimo że mam pracę na trzy zmiany, jestem zadowolona i niczego więcej mi nie trzeba. Wszystko się dobrze układa, mamy nowy rok, nowe postanowienia, które troszeczkę zaniedbałam, miałam ćwiczyć jogę, nie mam na to czasu. <laughs> Zaczęłam, ale jakoś tak wszystko toczy się krzywą drogą, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że po tej osiemnastce już dojdzie wszystko do ładu i um, zacznę normalnie funkcjonować. Chciałabym, żeby córka była również zadowolona. Jedna już skończyła osiemnastkę już dawno, już zapomniałam, teraz druga. No i będę miała dorosłe dzieci. Nie wiem, widać po mnie. <laughs> Może jestem trochę przemęczona, ale no cóż, cieszę się, że dziewczyny dorastają, że są szczęśliwe. W sumie nie są w Polsce, są w Niemczech, ale wszędzie dobrze. Nie? Musimy się z tego cieszyć, co mamy. O, Leon już wyszedł, zamknę okno. Jak już sobie poszedł, a ja szybko buciki i jadę na rynek po torcik. A tak wygląda wielki kosz, portfelik, są i perfumy, miliony. Mam nadzieję, że tych milionów córka się dorobi. Jest karteczka, jeszcze nie wypisana, zaraz to wszystko zrobię po kolei. Mam nadzieję, że wszystko się jej spodoba. A chyba najważniejsze będzie to, co jest w kopercie. Co ja jeszcze chciałam zrobić? No właśnie, jechać po tort.
Mek. Słuchajcie, ja już mam tort odebrany, także jadę już do domku, spieszę się, w ogóle latam jak poparzona. Już balony też kupione, wszystko przygotowane na urodziny. Chcę taką niespodziankę córce zrobić, ona się w ogóle nie spodziewa, że ja coś takiego przygotuję, no ale w końcu to, to są osiemnaste urodziny, niech troszeczkę ma z tego radość. Później przychodzi dorosłość i wiecie sami, jak to jest.
Dziurka!
Rafał i jego zabawy. Aha. No masz, masz kiciucha.
U papucha jesteś, nie?
U papucha.
U papucha, dziup, dziup, dziup.
Oj, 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 oj.
O, dziup, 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 dziup. A dziup, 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 dziup.
<laughs>
A dziup, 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 dziup.
On nie wie, jak ma się zachować.
<laughs> Ale bączki kręci, nie? Ja, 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 ja.
No, podłogę nim wycierasz.
On sam się łzą wyciera. A i leci za mną.
Balony już są. Osiemnastka jest. No i serwetki są. Teraz tylko będziemy dmuchać balony. Chcesz mi pomóc?
Nie.
<laughs> Nie lubisz, nie?
Nie, muszę jechać umyć samochód.
Jedziesz samochód umyć?
Tak.
Dobrze. Cieszy mnie.
Nie wyrobię, jadę umyć auto.
Ja nie wiem, czy ja z, z tymi moimi chorymi płucami wezmę i nadmucham te balony.
No przecież pompkę nie kupiłaś?
Jaką pompkę? O! Ta, zobacz, zobaczcie. Tak, to jest prawdziwy diabełek. <laughs> Może takiego diabełka zostawimy, a nie serducha.
Udało mi się. Oj! Nie mam nożyczek.
Chorobę tam dmuchasz.
No chorobę wdmuchuję. No masz rację, chorobę wdmuchuję. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mam nadzieję, że tym razem nie pęknie. Taka wstążka i pękła? He? Coś z nią nie tak jest. Dobra, jeden balon jest.
Kuźwa, jak skacze! Ty, jaki głupek.
No właśnie widzę, że lata.
Gdzie ty jesteś? A tam już jesteś, ty! Zasuwaczu. <laughs> Jaki skok w szpagacie. Tam. O, ała, kuźwa.
A few moments later.
Mogłam helem wypełnionym kupić te balony. Tak nie będą stały. Masz jakiś pomysł?
Ja nie.
Ja też nie. Nie pomyślałam o helu. Ale tam, gdzie byłam, to nie było nigdzie, żeby wypełnić helem. Widzicie, czasami człowiek coś sobie ubździ, a potem nie wyjdzie. O! Ale coś wykombinujemy, żeby wszystko funkcjonowało jakoś. Mówiłam, że coś wymyślę. Patyczki, taśma i baloniki, jak ta lala. <laughs> A!
Rafał, też bym chciała taki prezent dostać.
Tu.
Niedługo mam imieniny. Wiesz, że dziewiątego marca jest Kaśki, nie?
Nie obchodzimy tutaj.
Nie, no właśnie obchodzimy tutaj imieniny, czy nie?
Nie.
Urodziny tutaj obchodzimy.
No.
Kurczę, to muszę poczekać do grudnia. To wtedy taki piękny prezent z serduchami dostanę. Trzymajcie się, do następnego. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po myśli. Prawda? Ty jeszcze nie pojechałeś y, y, myć tego samochodu.
Nie no, piję yerbę. Cześć.
Widzisz?
Cześć, żegnam was. Było dużo mnie w tym vlogu. Chwila.
No, był, był, a gdzie masz Leona?
<laughs> Nie, bawi się gdzieś.
Bawi się gdzieś. <laughs> O, ale się jestem e, w sumie, powiem ci, że podekscytowana tym wszystkim. Będę miała dorosłe dzieci, będę miała dorosłe dzieci. W końcu. <laughs> Ale ona e, niestety... Nie, Leon jeszcze...
Synuś, no co ty? Ja wiem, że ty lubisz.
Nie, synuś jeszcze nie ma osiemnastki.
Nie, ale razy kota ile się liczy?
Właśnie nie wiem.
Razy cztery chyba, nie?
Nie wiem, e, on piąte, pio, <laughs> piątego maja skończy cztery lata.
szesnaście, to jest nastolatek. Jak to się mówi, on ma teraz, przechodzi mutację i...
Dojrze-, okres dojrzewania.
No, pryszcze masz, nie? Pewnie.
Tak.
<laughs> Kurde, okulary mi prawie spadły. Dobra.
On już nie wie, co jest grane.
Ja się żegnam, muszę uciekać. Cześć.
Dobra, ja też się żegnam i do następnego vloga. Pa, pa, trzymajcie się. I najważniejsze, szlafrok. Zawsze marzyła o szlafroku. Teraz będzie miała.